Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bądź uwielbiony, Panie, z Twoim Ojcem i Duchem, bądź dla nas jasnym słońcem prawdy, dobra i łaski. Amen. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłosierny Boże, proszę o przebaczenie za wszystko, co dzisiaj zrobiłem nie tak. Dziękuję Ci, Panie, za kolejny dzień życia, za każdy uśmiech, słowo dobroci i chwilę wzruszenia. Pomóż mi zasnąć w spokoju, pamiętając o Twojej nieustającej miłości. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku i spraw, aby ziarno naszej dzisiejszej pracy wydało plon w wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Panie, kieruj wszystkimi moimi myślami, słowami, czynami i uczuciami. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie.